Siemano, siemano widzowie. Witam ponownie na moim kanale MexicanoTV. Witam was serdecznie. Słuchajcie, co się stało dziwnego? Przede wszystkim dostałem pismo. Dostałem pismo. Już nie będę tu pokazywał, jest sporo tych stron tutaj, nie? Dostałem pismo, słuchajcie, w sprawie tego, jak widzicie, jestem w serbskiej bluzie oryginalnej, jak widać. Dlaczego te pismo dostałem w Serbii? Zostałem kandydowany na przewodniczącego <laughs> czego? Serbskiego parlamentu. I prawdopodobnie mam szansę to wygrać. Dlaczego dostałem te pismo? Słuchajcie. Dlaczego dostałem te pismo? Ponieważ w Polsce nie można załatwić transportu do kukurydzy, więc Serbia poprosiła mnie o to, że jeżeli chcą mi pomóc, to ja mogę kandydować na przewodniczącego parlamentu. Dlatego dostałem tą bluzę. Jak widzicie, jest oryginalna serbska flaga, serbski emblemat. Można sobie wygooglować. I dlatego chodzi o te pole kukurydzy generalnie, słuchajcie, bo jeżeli w Polsce nie mogę załatwić takiej sprawy i błahostki, które już dwie załatwiłem, ale trzeciej nie mogę, bo chodzi o transport, o przejęcie Lublina, gdzie moglibyśmy z majorem wozić tą kukurydzę na sprzedaż, więc Serbia poprosiła mnie o to, żebym kandydował, widocznie nadaje się na to, także słuchajcie, powiem wam szczerze, panie K., naprawdę jadę do Serbii, będę w serbskim parlamencie siedział i niech pan się obawia, bo tam w Serbii się nie pier... <clears throat> No, także na pewno już załatwię ten transport, będzie przejęcie Lublina, także słuchajcie. Natomiast major, moim zdaniem rzuć ten bombas i jedź ze mną do Serbii. Pojedziemy do Serbii, będziesz wiceprzewodniczącym. Będziesz wiceprzewodniczącym. Poza tym, ja nie wiem, jak ty możesz nie pamiętać, że u mnie byłeś. Przecież byłeś, stary. Przecież wchodziłeś do mnie. Ja nie wiem, co ty brałeś wtedy, ale wchodziłeś wtedy do mnie, do bramki. Przecież ja cię wpuściłem, jeszcze ci było zimno w ręce. No nie pamiętasz tego? Jeszcze z pizzą szedłeś. No stary, no. No nie świruj, no. Także będziemy, słuchajcie, będziemy się wybierać do Serbii niedługo. Może major pojedzie ze mną, może nie. Natomiast na pewno pana K nie weźmiemy, bo chodzi o ten cały konflikt, nie? Tą otoczkę taką fajną, tak zwaną. Także słuchajcie, jeszcze raz pokazuję naprawdę, jadę do Serbii. Zobaczcie, jadę do Serbii. Nie zdradzam Polski, ale jadę do Serbii. Słuchajcie, zobaczcie jeszcze raz. Oczywiście otrzymałem też z Serbii serbskie piwo.
które no na razie trzymam na drogę trzymam. Słuchajcie, na drogę trzymam te piwo. No i cóż mi zostało się. Pozdrowię jeszcze, póki się będę ubierał. Pozdrowię jeszcze z 2-3 osoby. Słuchajcie, tu się muszę jednak notatnikiem powołać, bo niestety aż takiej pamięci nie mam. Michał i Mateusz, pozdrawiam was serdecznie ze Szczecina. Dzięki za pakę. Naprawdę. Oczywiście pozdrawiam też Katarzynę Solenizanku, która jest dzisiaj. Także pozdrawiam cię, Katarzyna, naprawdę. Ja muszę szybko gadać, słuchajcie, nie? Także panie K., oprócz tego, że w Polsce nie można używać dronów, to dowiedziałem się, że w Serbii można używać dronów, więc jeżeli będę miał serbski paszport, a będę miał i obywatelstwo, to będę mógł latać dwoma dronami u ciebie koło domu i nic nie będziesz mógł mi zrobić. Niestety, no. Niestety nie będziesz mógł mi nic zrobić, także spodziewaj się nad głową latających dwóch dronów, to za jakiś miesiąc, dwa to potrwa, no, bo będę musiał wrócić z tej Serbii, nie? Także słuchajcie, co jeszcze mam do powiedzenia, no, <laughs> powiem, że jest zimno i że czas jak powoli się wybierać do Serbii. Ja już kupiłem odpowiednie ubrania, no oczywiście czapkę to wiecie, znacie tą czapkę, czapka jest czarna. Także ubieramy się, żeby wyjechać do Serbii. Nałożymy też, bo tam w Serbii nie jest ciekawie, to nałożymy, słuchajcie, tak żeby nie być widocznym, <laughs> nałożymy koszulę. Muszę się zapiąć, słuchajcie. No, panie Krzyśku, bój się pan, bo jadę do Serbii. Teraz na razie incognito, ale potem będę przewodniczącym parlamentu, także panie Krzysztofie, naprawdę drony będą latać i to nie jeden, tylko dwa. Także muszę się zapiąć, słuchajcie, poczekajcie, bo to trochę potrwa. No, także już ubranko jest przygotowane na Serbię, bo tam jest nieciekawie, więc trzeba uważać na wszystko. A no, a pan K. niech uważa na mnie. No, oczywiście mam do tego jeszcze kurtkę. No i w tym ubraniu będę się wybierał do Serbii. Słuchajcie, naprawdę myślę, że jak będę biegał po lasach, zanim dojdę do parlamentu, to myślę, że nikt mnie tam nie znajdzie. Także jeszcze raz pozdrawiam was wszystkich serdecznie z grubej rury, Mexicano, z browarem, z Serbii prosto.
Oczywiście z dokumentami. Mam tutaj dokumenty, nawet cały plik. Także trzymajcie się jeszcze raz i Major, jak będziesz chciał ze mną jechać, no to mi po prostu daj znać, nie? A, czekajcie, jeszcze zapomniałem o rękawiczkach, bo rękawiczki muszą być koniecznie. Muszą być, bo w Serbii jest tak samo zimno jak u nas w Polsce. Także Major, jak będziesz chciał, jak widzicie, jestem przygotowany na Serbię. Tak to wygląda. Także słuchajcie, jak Major będziesz chciał ze mną jechać do Serbii, bo ty cały czas nie pamiętasz, że u mnie byłeś, już chociaż nie kłam, że nie było cię. Chociaż już nie kłam, chociaż powiedz prawdę, że byłeś i tak. I Mario był, ale ty tego też nie pamiętasz, nie wiem, co ty brałeś. No mniejsza o większość, nie? Także panie K., jadę do Serbii załatwić tylko jedną sprawę, jedną jedyną sprawę, sprawę transportu. Sprawę transportu, przekazania Lublina do mnie i do Majora również, no bo tak jak mówiłem ci wcześniej, słuchaj, no dogadaliśmy się z Majorem, <coughs> przepraszam, bo zimno jest, jak to zrobić, także będzie wszystko dobrze, także no cóż, pozdrawiam jeszcze raz, żegnam i witamy się w Serbii.